Drugi dar, o którym chcemy sobie powiedzieć, to dar rozumu. Dar rozumu to przypowieść o sieci. Ewangelia Mateusza, ten sam rozdział, od wersetu czterdziestego siódmego do pięćdziesiątego. Nie trzeba kartkować Pisma Świętego. Ten sam rozdział, trzynasty, wersety od czterdziestego siódmego do pięćdziesiątego. Przypowieść o sieci. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełnia, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Otóż dar rozumu to jest dar panowania nad uczuciami. Chodzi w tym darze o uporządkowanie naszych uczuć. To jest dar rozumu. I jak to się ma do naszej przypowieści? Otóż ryba w tej przypowieści, ryba, która jest łowiona, to chrześcijanin. Rybą jest każdy z nas. Jak tu jesteśmy i każdy, kto jest ochrzczony, nieochrzczony, to jest ryba. I jesteśmy jako ryby łowieni. Rybakiem jest Jezus. Siecią Pismo Święte. Jezus nas łowi Pismem Świętym. Łowi nas nieustannie. I po złowieniu okazuje się, że mamy ryby trujące i jadalne. Okazuje się, że mamy chrześcijan smacznych i niejadalnych, niestrawnych. Chrześcijanin smaczny to jest ten, który panuje nad emocjami. To jest ten, który ma dar rozumu. Chrześcijanin niestrawny to jest ten, który nad uczuciami nie panuje. Jest raz taki, raz taki, raz wybucha, innym razem znowu coś. Jest po prostu niestrawny. Problem jest z tym darem rozumu taki, że wydaje nam się, że każdy z nas go ma.
Czy jest tutaj w Kościele ktoś, kto nie ma rozumu? Każdy ma rozum. Gdybyśmy tak komuś na urodziny powiedzieli, życzę ci rozumu, to by się obraził, bo każdy z nas rozum ma. A chrześcijan niestrawnych strasznie dużo, ale rozum mamy wszyscy, tylko go nie używamy. Otóż Chrystus zaprezentował nam dar rozumu podczas swojej męki. Całą Golgotę, którą przeżył, cały czas dostrzegamy dar rozumu, panowania nad emocjami. I prześledzę z wami krótko to panowanie nad emocjami. Przychodzi Judasz, całuje. Chrystus panuje nad emocjami. Ma dar rozumu. Potem jest Piotr, który się zapiera, który spojrzał, który spotkał się z Jezusem oczami. Jezus panuje nad emocjami. Na sądzie Jezus panuje nad emocjami. Nic nie mówi, jakby nie był Bogiem. Mówią mu, zejdź z krzyża, jeśli jesteś Mesjaszem. Chrystus panuje nad emocjami. Do końca pokazuje dar rozumu. Pokazuje nam, że ma rozum. I podczas Golgoty człowiek okazał szczyt braku rozumu. Podczas Golgoty my ludzie okazaliśmy szczyt braku rozumu. Najwyższy kapłan, który rozdziera szaty, zbluźnił, precz z nim, nie tego, lecz Barabasza, umywam sobie ręce. Cały czas brak rozumu. Jest na krzyżu, jeśli jest Mesjaszem, niech zejdzie. Do końca człowiek pokazał na Golgocie, nie mam rozumu, nie panuję nad emocjami. To jest niesamowita tajemnica, że Chrystus, jako ten wspaniały lekarz, leczył choroby na ziemi, wypędzał złe duchy, a nie mógł dać rozumu tylu ludziom. Zobaczmy, że Chrystus okazał się jakby niewszechmocny, jakby. Nie, nie mógł wlać rozumu ludziom. Próbował, rozmawiał, nie wlał rozumu. Ten, który daje Ducha Świętego, nie mógł dać nam rozumu. Dlaczego? Ponieważ my jako ludzie konsekrujemy swoje uczucia. Nasze odczucia to świętość.
Oczywiście nie my je konsekrujemy, ale szatan konsekruje nam nasze uczucia. I postępowanie według uczuć nazywamy postępowaniem rozumnym. Tak robi z nami szatan i potem sobie nie może z tym nikt poradzić. I Jezus sobie też z tym nie poradził. Mamy chrześcijaństwo strawne i chrześcijaństwo niestrawne, a nawet, jak jest napisane w przypowieści, trujące. Są ryby trujące, a to są takie ryby, które nie mają daru rozumu. Jak powiemy w swoim życiu, że ja już nie potrzebuję zmiany, to znaczy, że ja już mam patent na swoje życie, ja już nie chcę czegoś nowego, to znaczy, że moje uczucia są zakonsekrowane. I już blokada. Nie ma dostępu Chrystus, żeby dać dar rozumu, czyli panowania nad uczuciami. Ten dar bardzo nam się przydaje, jak mamy sytuację w naszym życiu różnych wstrząsów, z których możemy wyjść cało albo zbłądzić. Jak są bardzo wstrząsające sytuacje, kłótnie, spory, to tam bardzo potrzebujemy daru rozumu. Dar rozumu pozwala patrzeć nam na różne wydarzenia z dystansu. Po prostu używać rozumu, a nie tylko uczuć. Są ryby strawne i niestrawne i będziemy teraz prosili Ducha Świętego, żebyśmy byli chrześcijanami jadalnymi. Panie Jezu, który jesteś tajemnicą, który jesteś tym, którego nie znamy, chcemy Cię na początku, zanim jeszcze będziemy Cię prosić konkretnie o dar, dar rozumu, to chcemy Cię prosić o otwartość naszych uczuć na przemianę. Prosimy Cię, żebyś odkonsekrował nasze uczucia, bo Ty ich nie konsekrujesz, to nie jest Twoje. Prosimy Cię, żebyśmy nie hołdowali naszym uczuciom, nie uważali, że są najważniejsze na świecie. Prosimy Cię o otwartość na wszelką zmianę. Panie Jezu, daj nam teraz swojego ducha, ale daj go po to, żebyśmy byli w stanie przyjąć dar rozumu. Otwórz nas, żebyśmy przestali patrzeć na nasze uczucia jako na drugiego Boga. Chcemy, Jezu, żebyś Ty był naszym Bogiem, którego nie możemy pojąć. Prosimy Cię, poślij swojego ducha i daj nam otwartość na przyjęcie darów, zwłaszcza teraz daru rozumu. Nie boimy się prosić, daj nam rozumu, bo go nie mamy. Prosimy Cię, daj nam rozumu, Chryste, którego nie możemy pojąć. Daj nam rozumu, daj swojego ducha.
Jezu, prosimy Cię, spraw, żebyśmy byli chrześcijanami jadalnymi. Prosimy Cię, żebyśmy nie zatruwali jako chrześcijanie naszego środowiska, innych ryb, Ciebie, Boże, prawdziwy, którego nie możemy pojąć. Spraw, że, żeby ci, którzy z nami są, przebywali z nami z przyjemnością, dlatego, że panujemy nad emocjami, dlatego, że panujemy nad uczuciami, używając daru rozumu, który chcesz nam dawać nieustannie. Panie, proszę Cię, żeby każda ryba, która jest teraz w tej świątyni, każda ryba, na którą chcesz zesłać swojego ducha i posyłasz go z mocą, proszę Cię, Panie, żeby każdy z nas był jadalny, żebyśmy byli strawni, żebyśmy nie powodowali bólu w żołądkach u innych. Chryste, którego nie możemy pojąć i nigdy nie pojmiemy, poślij swojego ducha, ducha rozumu, żebyśmy byli strawni.